Bycie odpowiedzialnym to przejęcie kontroli nad własnym życiem. Pociąga to za sobą konsekwencje braku możliwości nieustannego obarczania winą innych, gdy coś nie pójdzie po naszej myśli. Niemniej jednak nie do przecenienia jest satysfakcja z życia własnym życiem, dokonywania własnych wyborów, podejmowania własnych decyzji. Gdy już przejmiemy ster i odbijemy od bezpiecznego brzegu, będzie dokładnie jak na pełnym morzu. Będziemy musieli zmierzyć się z burzą, sztormem, ciszą, czyli wszystkimi konsekwencjami, trudnościami, błędami, przeciwnościami losu, patowymi sytuacjami, ślepymi zaułkami, które doprowadziły nas donikąd. I jak na otwartym oceanie, nieraz też złapiemy pomyślny wiatr w żagle, by iść na fali i z zapartym tchem rozkoszować się urokami życia, dać się ponieść sprzyjającym prądom. Przyjęcie odpowiedzialności oznacza odwagę, rozwój, dojrzałość. Nic bowiem lepiej nie kształtuje człowieka, jak własne błędy i porażki, czy wzloty i sukcesy. To są często najlepsze i najcenniejsze lekcje. Pomyśl o tym.